Nową siedzibę Vision, taką nad rzeką, planowaliśmy od dawna. Znalazła się działka, wyrwałem z pola tablicę i się zaczęło. Działkę trzeba było najpierw ogrodzić. Postanowiliśmy zrobić to sami. Kupiłem parę skrzynek Bernarda i jakoś się udało. Budowy podjęła się firma Tomki Domki z Bobowej. Na początek jakiegoś chudziaka mówili, że przywiozą, ale w sumie nigdzie go nie widziałem. Samych lekko otyłych gości tylko.
Nie tak, to się wodokiem robi.
Najlepsze pustaki na rynku, szwedzka stal, no i załoga zgrana. To klucz do sukcesu i gwarancja, że ściany będą stały prosto.
To zjebał Dudek zjebał?
A to? Tak, koszolową!
No. No.
Ja p***le, to młota się pięciokilowego weź i po tych blatach.
O jakich blatach?
No.
Blaty są do stawiania kufli, a nie do, wiesz. Blaty są zajebiste, kurwa.
Aha, no i beton mieliśmy z prawdziwej betoniarni.
Pobłogosław jeszcze.
No, dokładnie miejsce w miejsce. W ciszy i skupieniu pracują Jezus, Jezus i jego kierownik. Ponieważ każda okazja jest dobra, żeby się spotkać, zrobiliśmy małą imprezkę z okazji wylania górnej płyty i wysłuchaliśmy opowieści z budowy sprzed kilku lat, z budowy Adama, naszego przyjaciela.
Chodzę sobie tak po mieszkaniu, wiesz, Wiesiłem obrazy. Oddaję. Kurwa, co jest? Zatelefonuję, Tadek, synie, co zrobiłeś? Ściany na plackach nie opadły, bo osadziły się na tym, na wylewce. Zatelefonuję, Tadek, synie, co zrobiłeś? Mówi, Adam, słowo honoru, wpadł mi dekielek, jutro przyjeżdżam ze żmijką, będziesz miał ten. Ja mówię, Tadek, zaj... W pracy jestem, pierwsza w południe. Adam, przyjedź. Ja mówię, Tadziu, co się stało? Mów od razu, bo mnie ch**sze. Przyjedź. Przyjeżdżam. Ano. Mówi, gdzie masz odprowadzenie do kanalizacji? Ja mówię, no na szosie, nie? Mówi, chodź, otworzymy yy, dekiel. Otworzyliśmy dekiel.
Pani Adam.
Dzwonię do, do pani Adam. Ja mówię, co się stało? Ja, pani Adam, kurwa, chyba my zapomnieli. <laughs> Nic pan nie mówi.
Kudłacze tak pracują, kurwa. Siedzą, palą, kurwa. Jeden, jeden robi, dwóch siedzi. No, to tak jak na budowie. Trzech siedzi, kurwa, jeden robi. Ciężka praca, co?
Powinno to się zaprawa.
Co?
Powinno to się zaprawa.
To trzeba umieszać.
Co?
To trzeba umieszać.
To czyja to wina? Tomka.
Ponieważ na budowie jeden z pracowników nazywał się Jezus, to niepotrzebne były żadne zabezpieczenia, ani zasady bezpieczeństwa i higieny pracy.
Ale jest hala produkcyjna. Dobra. Tu już jest kurwa kable porozciągane. Takie do prądu. Nie, tu jeszcze będziemy ciągnąć. No będziemy rzekę tutaj niedługo robić.
Nasz guru Józef Jeleński obliczył wszelkie spadki, uziarnienie rzędne i współrzędne rzeki. Ja nakopałem trochę kamieni, no i rozpoczęliśmy pracę. Finalnie udało nam się uzyskać imitację prawdziwej polskiej rzeki, takiej bez ryb, no przepraszam, z jedną rybą. Któregoś dnia na działce obok wylądował nawet prom kosmiczny, awaryjnie. Pomogliśmy kosmonautom usunąć usterkę i odlecieli, a my wzięliśmy się do dalszych prac. Adam zrzymał się cały czas, że musi jeszcze popracować nad kreską, ale my uważamy, że prace wyszły świetnie.
Podczas budowy pomagało nam naprawdę bardzo wielu utalentowanych handwerkerów. Ostatnie wykończenia i koniec był już naprawdę w zasięgu wzroku. I tak to wszystko mniej więcej wyglądało. Dziękujemy wspaniałym budowlańcom, Jezusowi, jego koledze Jaśkowi, utalentowanemu malarzowi Adamowi Sikorze, Ryśkowi i Manczarowi, nie mniej utalentowani malarze od desek, Filipkowi, Tomkowi Obrzutowi. Pamiętamy o Tomku Warzesze, który niestety nie dożył do końca budowy. No i cóż, zapraszamy do nas, do Vision w Jeziorzanach. Do zobaczenia.